Przed mikrofonem Borys Kozielski. Witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu, w którym testuję aplikacje i narzędzia przydatne podcasterom. Dzisiaj podsumowanie testów Spreaker Studio. To jest aplikacja, która służy do nagrywania podcastów bezpośrednio z urządzeń mobilnych, ale również ze stacjonarnego komputera. Ja testowałem aplikację Spreaker Studio na Androida. Korzystałem z telefonów komórkowych Samsung Galaxy S4 Mini i z telefonu Nexus 5. Możecie wszystkich podcastów, które nagrywane były właśnie tymi urządzeniami, posłuchać sobie na stronie z wpisem. To jest strona podcasty.info/bl. Tam trzeba znaleźć testy i znaleźć odpowiedni test dotyczący Spreakera Studio. Nagrywałem też podcast, jeden z tych podcastów testowałem tablet Samsunga, przed którym teraz siedzę i właśnie czytam notatki do dzisiejszej audycji. A jest ich dużo, bo to jest podsumowanie, czyli taki podcast zwieńczający wcześniejsze testy, których możecie posłuchać w podcastach, które również są dołączone do tego postu. Do czego służy Spreaker Studio? Więc jest to dosyć duża część portalu Spreaker, który stara się kompleksowo zapewnić wszystkie narzędzia i potrzebne usługi podcasterom i robi to w dużej mierze bardzo dobrze, według mnie. A Spreaker Studio to jest aplikacja, którą można sobie wgrać do telefonu, a do iPhone'a też, ale tego nie testowałem, i bezpłatnie z niej korzystać, publikując od razu swój podcast, swoje podcasty, swoje odcinki podcastów w internecie na stronie spreaker.com. Dostajemy sporo narzędzi do tego, żeby od razu też opublikować je w mediach społecznościowych. To jest bardzo fajne i przydatne. Ogólna ocena tego programu Spreaker Studio, bo na nim się skupiłem, trudno byłoby mi całość ocenić i portalu również, bo tam jest naprawdę dużo usług. Ja korzystałem tylko z tych usług, które są bezpłatne. No, oceniłem go na 7 punktów na 10, dlatego że naprawdę bardzo mi się podoba. Te 3 punkty odjęte są za brak tłumaczenia na język polski, co w dzisiejszych czasach wydaje się dosyć łatwe. Przetłumaczenie takiej aplikacji, szczególnie że tam nie ma zbyt wielu słów, które są naprawdę jakieś bardzo trudne.
Drugi punkt odjąłem za słabą reakcję obsługi tej całej platformy na e-maile, które się do nich pisze. No i jeden punkt za brak możliwości obróbki dźwiękowej, które już są oferowane w internecie i wydawałoby się, że taka aplikacja powinna coś takiego zawierać. W podsumowaniu napisałem tak, że jest to jedno z nielicznych rozwiązań umożliwiających produkcję podcastu od samego początku do końca, czyli właściwie posiadając telefon komórkowy z Androidem albo iPhone'a można gotowy podcast opublikować, z tym, że bez obróbki, tak jak mówiłem. Program jest bardzo prosty w obsłudze, intuicyjny i wygodny. Naprawdę, jak zobaczycie tą aplikację zainstalowaną na swoim telefonie, myślę, że bardzo szybko można się połapać, jak go używać. Ale to nie znaczy, że nie można napisać instrukcji obsługi dla tego programu i będę próbował. Także bądźcie w kontakcie, to może będziecie mogli jako pierwsi przetestować taką instrukcję obsługi. Program jest na tyle prosty i na tyle łatwy, intuicyjny i wygodny, że można go polecić uczniom szóstej klasy szkoły podstawowej, gdyby mieli taką pracę domową polegającą na stworzeniu podcastu. Co zresztą niewykluczone, że nastąpi. Jedna z osób, która zapisała się do naszej grupy na Facebooku, jest nauczycielem i planuje właśnie wykorzystać podcasting w nauce w szkole. Myślę, że uczniom to się spodoba, bo będą wreszcie mogli do czegoś wykorzystać w szkole swoje urządzenia, które bardzo lubią i z którymi przebywają bardzo długo i dużo i są zakochani w nich i właściwie nie rozstają się z nimi. Więc myślę, że to jest dobry pomysł, żeby wykorzystywać te ich zdolności do tego, żeby się czegoś nauczyć. Duży plus za bogate funkcje współpracy z portalami społecznościowymi. To naprawdę nie przesadzam, dlatego że publikując po kilku ustawieniach, po zmianie kilku ustawień na portalu Spreaker.com, można rzeczywiście z telefonu publikować również na YouTubie, na Facebooku, na Twitterze. To automatycznie samo tam trafia. Podczas testów nie zdarzyło mi się, żeby coś przestało działać, żeby jakiś cień padł na to oprogramowanie od strony stabilnego działania, to znaczy według mnie jest bardzo stabilne. Jedyne co na razie testów jak gdyby nie dokończyłem aplikacji desktopowej, czyli takiej do komputera stacjonarnego, bo tam właśnie coś nie działało poprawnie. Napisałem właśnie e-maila w tej sprawie do Spreakera, ale nie dostałem jeszcze odpowiedzi, a już minął ponad tydzień.
No, jakość wbudowanych mikrofonów w telefonach komórkowych, tych, które używałem również, no to wiadomo, że nie jest wysoka i pozostawia wiele do życzenia, ale raz udało mi się podłączyć do telefonu Nexus 5 mikrofon USB Samson Go Mic, taki malutki mikrofonik, który pewnie będzie niedługo w jednym z odcinków tego podcastu prezentowany w testach. I w ten sposób właśnie po podłączeniu tego mikrofonu USB do telefonu komórkowego, coś, czego zazwyczaj się nie robi, udało się uzyskać bardzo dobrą jakość nagrania, jakość mojego głosu. No i to według mnie jest spory plus również tego oprogramowania, bo w innych programach nie udało mi się skorzystać z zewnętrznego mikrofonu. Spreaker.com oferuje bezpłatne miejsce aż do 5 godzin na dysku platformy Spreaker. Można je wykorzystać, tworząc maksymalnie 15-minutowe odcinki, ale nie ma ograniczenia, ile tych odcinków będzie dziennie, więc można 4 odcinki dziennie nagrać, no tylko wtedy zużyje się dosyć dużo czasu, który jest bezpłatny, ale do 5 godzin można publikować i stare odcinki można usuwać, tak żeby w tych 5 godzinach stale się mieścić. Też jest to ciekawe, że można wszystkie te odcinki po opublikowaniu sobie pobrać, to znaczy archiwum można sobie zrzucać gdzieś indziej, a mieć tylko kilkanaście czy kilkadziesiąt odcinków, które są aktualne i bieżące. No nie sądzę, żeby ktoś z podcasterów w ten sposób planował i robił, ale zawsze jest taka możliwość, żeby przejść na inną platformę, w inny sposób publikować podcasty i Spreaker to umożliwia, także to jest bardzo cenna rzecz od Spreakera, którą dostajemy. No ale to też, że ten program jest taki bardzo łatwy, prosty i przyjemny, naprawdę przyjemnie się w nim pracuje, powoduje, że osoby, które mają z technicznymi sprawami jakieś kłopoty, myślę, że to na start podcastu dla nich jest rewelacyjny pomysł, żeby właśnie ominąć te wszystkie techniczne obróbki, montaże i różne historie i po prostu publikować podcasty bezpośrednio z tego programu Spreaker Studio. Program obsługuje dwa języki tylko, angielski i hiszpański. Mówiłem, że to jest minus, że nie ma tutaj języka polskiego, ale teksty angielskie są naprawdę dosyć łatwe, no rekord, pauzę, czy jakieś takie bardzo proste, także myślę, że każdy, kto ma chociażby najdrobniejsze pojęcie o języku angielskim, szybko sobie z nim poradzi. Jakie są zalety? Zalet zdecydowanie więcej wypisałem niż wad tego programu.
Na pierwszym miejscu postawiłem łatwą obsługę. Rzeczywiście łatwa, przyjemna obsługa. Na drugim miejscu ładny, nowoczesny design. No to jest coś, co jest wszędzie istotne. Jak po prostu mamy z czymś pracować, to fajnie, żeby to było ładne. Po prostu i żeby powodowało uśmiech na twarzy, a nie grymas, że coś jest brzydkie. Nawet jeśli jest bardzo funkcjonalne. Jako trzecią zaletę wpisałem automatyczne publikowanie wpisów o nowych odcinkach podcastu na YouTube, SoundCloud, Twitter i na Facebooku. Po prostu jak się zakończy, kliknie się już opublikuj plik, który wykonamy w telefonie, to on bez udziału jakiegoś dodatkowego zarządzania, on po prostu się publikuje wszędzie. To jest niesamowite, że nawet na YouTubie pojawia się plansza po prostu taka przygotowana przez designerów Spreakera z okładką nawet, którą możemy uploadować <laughs> przez ten telefon również. Na Facebooku pojawia się wpis tam, gdzie sobie zażyczymy. Na SoundCloudzie nie testowałem, na Twitterze też automatycznie pojawia się informacja o tym, że jest nowy podcast. Czwartą zaletą jest możliwość podmiany pliku podcastu, czyli jeśli na przykład chcemy poprawić jakość, możemy pobrać ten podcast, poprawić jakość w programie do obróbki po jakimś czasie już po publikacji i na nowo go umieścić. On wtedy nie zmienia adresu, nie zmienia, znaczy nie powoduje takich sytuacji, że to jest nowy podcast, tylko po prostu zamienia się ten plik podcastu na nowy, lepszy, obrobiony. No nie mówię o tym, że można dodać reklamę na przykład, <laughs> którą mamy bieżącą, a nie sprzed kilku miesięcy czy kilku lat nawet. To też jest taka możliwość tutaj w tym programie, znaczy na platformie Spreakera. Piąta zaleta to jest możliwość pobrania plików podcastu. No, to jest też o czym mówiłem, ale dosyć łatwo się pobiera te pliki. Można każdy sobie pobrać i potem opublikować już na innej platformie, jeśli zdecydujemy się na zmianę. Jako szóstą zaletę wpisałem możliwość udostępniania plików podcastów do pobrania słuchaczom. To też nie jest bez znaczenia, bo część słuchaczy nadal pobiera sobie odcinki, nie subskrybując w żadnym programie, tylko po prostu pobiera sobie jak ma ochotę i słucha na przykład w samochodzie z pendrive'a albo w różny inny sposób. Ciągle to są popularne metody słuchania audycji czy podcastów. I siódmą zaletą jest publiczny plik RSS i możliwość współpracy z iTunes i innymi katalogami.
O ile pamiętam, w 2010 czy 2011 roku, jak powstawała ta platforma, nie było takiej możliwości i tak mi się wydaje, że to jest wyjście naprzeciw oczekiwaniom podcasterów i umożliwienie subskrybowania podcastów ze Spreakera w iTunesie albo w innym katalogu, no jest czymś wydawałoby się oczywistym, ale nie każda platforma to oferuje. Spreaker oferuje. Ósmą zaletą jest duży plan bezpłatnej publikacji. 5 godzin. Wydaje się, że to może nie być dużo, no ale jeśli każdy odcinek ma powiedzmy po 20 minut, to jednak wcale to nie jest tak mało. Można wtedy naprawdę zrobić całkiem dużo odcinków. Gdyby wasze odcinki miały po 20 minut, to zmieściłoby się ich aż 15, a po 10 minut, no to łatwo policzyć, że to już 30. No ale to tylko na początek, prawda? Jeśli już przekroczycie tą magiczną liczbę i to dla każdego to jest inna <laughs> liczba, to nie musi być 7, to nie muszą być 3 podcasty 10, ale przekroczycie taką liczbę, która da wam już pojęcie o tym, że chcecie dalej robić podcasty, no to wtedy można śmiało po prostu zabrać te swoje podcasty ze Spreakera i umieścić gdzie indziej, albo zdecydować się na płatną opcję, co też wcale nie jest takie niemożliwe. Nie jest to wysoka cena za kolejny próg, bo to jest chyba $5 miesięcznie, więc jeśli ktoś będzie potrafił przerobić swoją pracę w podcastach albo traktuje to jako narzędzie i podoba mu się to narzędzie do swojej pracy, no to myślę, że będzie mógł zainwestować $5 miesięcznie w większą pojemność miejsca na Spreakerze. Jako dziewiątą zaletę wpisałem możliwość łatwego utworzenia niezależnej aplikacji podcastu na Android i na iOS. To jest rzecz, na którą przypadkiem trafiłem. Tam pewnie jeszcze sporo rzeczy można odnaleźć w serwisie Spreaker.com, ale umożliwienie za $99 rocznie stworzenia takiej aplikacji, którą potem można rozsyłać, którą można promować na swoim kanale do telefonu z Androidem albo do iPhone'a, no to wydaje się naprawdę dosyć tanio, dlatego że stworzenie od zera takiej aplikacji naprawdę dużo kosztuje. A tutaj tworzy się to z poziomu Spreakera i jest to naprawdę bardzo łatwe. No i potem każdy słuchacz ma po prostu aplikację z tym podcastem tylko, który można bardzo ładnie zmodyfikować, tak żeby on naprawdę wizualnie przypominał to i w jaki sposób jest tworzony cały blog albo właśnie cały podcast. Dziesiątą zaletę określiłem jako możliwość przekierowania RSS, to znaczy jeśli zrezygnujecie już Nie ma, może nie być powodów, ale gdybyście chcieli zrezygnować ze Spreakera, to można w Spreakerze ustawić przekierowanie ruchu RSS na nowy RSS. To znaczy, jeśli ktoś będzie miał cały czas zasubskrybowany RSS ze Spreakera, a wy zmienicie platformę, to on, Spreaker wtedy przekieruje na ten nowy RSS. To jest naprawdę taka, świadczy o dużej otwartości tej firmy na potrzeby podcasterów i też na taką zgodę na to, żeby oddać swoich użytkowników. 11. zaletą jest możliwość zaimportowania istniejącego RSS-a, czyli jeśli na przykład gdzie indziej publikujecie podcasty, a chcecie się przenieść do Spreakera, no to Spreaker umożliwia zaimportowanie waszego RSS-a i wszystkie poprzednie odcinki pojawią się w Spreakerze. No i jeszcze jedna zaleta, którą tutaj wypisałem, która też jest jednocześnie wadą, to są wewnętrzne statystyki. To znaczy mamy jakieś takie spreakerowskie podejście do statystyk, które liczą nam po prostu ile jest pobrań, z jakiego kraju, to w płatnej wersji, ale w tej bezpłatnej wersji dostajemy przynajmniej taki wykres dniowy, godzinowy, jak były pobierane, czy były słuchane online, czy były słuchane przez pobranie. Dosyć przydatne, ale niestety są to tylko wewnętrzne statystyki. Dlaczego mówię, że to jest jednocześnie wada? Dlatego, że każdemu takiemu portalowi będzie zależało, żeby te statystyki jak najlepiej wyglądały i tutaj troszeczkę kłóci się taki interes firmy z interesem słuchaczy. Dlatego zawsze najlepiej korzystać z zewnętrznych statystyk, takich niezależnych od platformy, która ma interes w tym, żeby jak najwięcej było tych słuchaczy. Ale nie napisałem tego jako wadę. Także chyba wpisałem, ale potem wykreśliłem, <laughs> więc mam tylko 4 wady Spreaker Studio. Pierwsza to jest brak możliwości ustawienia własnego adresu e-mail w sekcji Owner, czyli właściciel pliku RSS. To jest coś, co robi również SoundCloud i co mi się bardzo nie podoba, ale rozumiem, że to wynika z prawnych różnych historii i że tak musi być. Mianowicie, jeśli ktoś będzie w podcaście łamał prawo, ogólnie rzecz mówiąc, na przykład puszczał muzykę, do której nie ma prawa, to ktoś, kto chce wystąpić z roszczeniami, no to będzie pisał do właściciela.
I pewnie dlatego i SoundCloud, i Spreaker ustawiły tutaj właściciela na swój adres i nie pozwalają tego zmienić. Nie wiem, jak jest w płatnej wersji, może jest troszkę inaczej. Jako drugą wadę napisałem tutaj brak możliwości pobrania odcinków bez zalogowania. To jest coś, na co zwrócił mi uwagę jeden z naszych grupowiczów na Facebooku. Ja nawet nie dotarłem do tego momentu. To znaczy nie wylogowywałem się, nie próbowałem pobrać odcinków, no ale jak słychać, jest to niemożliwe bez zalogowania się w Spreakerze, co jest dosyć łatwe, ale no nie każdy lubi się logować wszędzie, gdzie tylko popadnie. Jako trzecią wadę napisałem brak tłumaczenia na język polski, to już o tym mówiłem. No i czwarta, też o tym mówiłem, słaba komunikacja z obsługą. Naprawdę napisałem 3 e-maile, na jeden nie dostałem odpowiedzi, tylko takie prośby o uzupełnienie poprzedniego e-maila. Jak go uzupełniłem, to minął tydzień i ciągle nie mam żadnej informacji. Ale no, może to nie jest aż tak bardzo, bardzo potrzebne, bo naprawdę dużo rzeczy jest wyjaśnionych na stronie bezpośrednio. I to już będzie chyba wszystko w tym odcinku podcastu podsumowującego Spreaker Studio. Jeśli chcecie wersję tekstową sobie znaleźć, to zapraszam na podcasty.info/bl. Zapraszam również do zadawania pytań, bo możliwe, że nie na wszystkie pytania wasze odpowiedziałem. Jeśli macie jakieś pytania, to w komentarzu można zadać to pytanie i ja wtedy będę na bieżąco śledził wszystkie komentarze i będę odpowiadał. Możliwe, że będę mógł odpowiedzieć na wasze pytania. W tym wpisie znajdują się wszystkie podcasty, które do tej pory wykonałem przy użyciu Spreakera Studio. Chyba nie wszystkie, ale te, w których mówiłem, te wszystkie, które wykonałem w programie Spreaker Studio. No, zaczął mi się tak bardzo podobać, że zamierzam wykorzystać go do samego dna, czyli do 5 godzin. I co będzie dalej, to pewnie przejdę na jakąś inną platformę testującą, testową, która też umożliwia hosting, więc śledźcie, bądźcie na bieżąco. Zajrzyjcie również do grupy. Jeśli słuchacie tego podcastu, to zapraszam Was do mojej prywatnej grupy na Facebooku podcast Jak to się robi. Tam można wcześniej zadawać pytania, zanim w ogóle jakiś odcinek podsumowujący powstanie, więc no, fajnie jest też, żeby w tych testach, żeby więcej osób uczestniczyło i żeby zadawało pytania, które mogą pomóc wszystkim tym, którzy będą szukać już później informacji na ten temat. I tutaj właśnie krótka informacja dla tych, którzy są w grupie, że no, nie będę was zasypywał tak każdym poszczególnym podcastem na grupie, bo czasem dwa robię w ciągu jednego dnia na przykład, ale na pewno te podsumowujące będą się pojawiać i będą się pojawiać informacje o tym, że zaczynam testować jakiś kolejny. Ale jeśli chcecie być całkiem na bieżąco, to najlepiej zasubskrybować kanał podcastu i po prostu w jakimś czytniku sobie je pobierać. No, czytniki to też jest oddzielny problem. Myślę, że słuchaczom też by się przydało testowanie czytników podcastów, bo to jest no, rzecz, bez której podcasting by nie istniał. To już wszystko na dzisiaj. Jeszcze tylko powiem, że dzisiejszy odcinek nagrywałem na... Zacznę od mikrofonu. Mikrofon SPB1 pojemnościowy z taką gąbką ładną na wierzchu. To jest wysyłane do miksera USB Xenyx Q802. Z tym, że z funkcji USB nie korzystam, bo on jest podłączony tylko do prądu. Phantom tutaj jest włączony i wyjście jest wysyłane do Zooma H2. Co będzie się dalej działo z tym plikiem, który jest nagrywany na kartę pamięci, to mogę Wam powiedzieć, że planuję tą kartę potem wgrać sobie do komputera stacjonarnego, znaczy ten plik, obrobić go prawdopodobnie w programie Auphonic na stronie internetowej. Jeśli jakość tego nagrania wyjściowego z Auphonica będzie zadowalająca, no to w ten sposób on będzie opublikowany również. Jeśli nie, to spróbuję go obrobić tak, jak to robię zwykle, czyli w programie Adobe Audition. No to już na koniec, jak zwykle, te informacje na temat bieżącego sprzętu, jakim tutaj się posługuję. Dziękuję Wam za uwagę. Bardzo się cieszę, że słuchacie tych podcastów i że do czegoś się przydają. Do usłyszenia następnym razem.